Co ja mam? Otóż to dwa najstarsze klucze, które posiadamy w szarlatanie. Na pewno kilkusetletnie, mogą być nawet średniowieczne. Ostatnio oglądałem bardzo podobne klucze w Muzeum Czech Północnych. Opisane były jako średniowieczne. A jeżeli koniec listopada, klucze z dużym oczkiem, to Państwo wiedzą, co się będzie działo. Dalej jest ten magiczny okres, w którym granica pomiędzy światami jest cienka i możemy wychylić głowę za tą granicę, zobaczyć, co czeka nas w przyszłości. Otóż mam tu zapaloną świecę z prawdziwego pszczelego wosku. Mam mój klucz starodawny, a przede wszystkim jego oko, ucho, dziurkę, ale też oko, bo można przez nie popatrzeć i zobaczyć ten inny świat. A teraz przeleci przez niego wosk, spadnie na wodę i zobaczymy, jaka przyszłość czeka szarlatana w nadciągającym roku. Gotowi? Zaczynamy. Poczekajmy, aż, aż to zastygnie i zaraz obejrzymy sobie. Pamiętajmy, że oglądamy to rzucając jako cień na ścianę. I cóż tu mamy? Ja widzę tu niedźwiedzia. Może spróbuję obrócić, obrócić, ale no dalej, dalej nawet po obróceniu to jest niedźwiedź. No, czy to oznacza, że w przyszłym roku szarlatan odwiedzi dużo niedźwiedzi? Nie wiem, ale niedźwiedź jest jednym z moich ulubionych zwierząt. Także myślę, że to piękna wróżba. Taki będzie nadchodzący rok. A na zakończenie pragnę pokazać Państwu nasze inne klucze. Na dziś czwartek są wszystkie dostępne. Serdecznie zapraszamy.